w stosunku do ciebie, no to zasadniczo następuje odwrócenie winy, czyli słyszysz, to z tobą coś nie tak, to ty jesteś jakaś przewrażliwiona, to ty zawsze musisz stworzyć problem. Kolejnym punktem jest kontrola i manipulacja. Ma miejsce tak zwany gaslighting, czyli taka forma stosowania prania mózgu na swojej ofierze przez narcyza, czyli na przykład sam schowa wam klucze, a gdy wy ich szukacie, bo jesteście pewni, że zostawiliście je w stałym miejscu lub na przykład zawsze w drzwiach, wiele osób tak robi, usłyszycie komentarz typu nie pamiętasz dobrze, yy, chyba to sobie wymyśliłeś, że te klucze tu były, nigdy ich tu nie było. Yy, zawsze leżą na przykład gdzieś tam na szafce yy, i robicie takie wielkie oczy, ponieważ zasadniczo zostawialiście je zawsze w, w tym samym miejscu. Narcyz w tych momentach robi z was po prostu głupka. Służy to temu, żeby wzbudzić w was taką niepewność i taki tak zwany dysonans poznawczy, czyli taką jakby rozbieżność w głowie. Dochodzi w pewnym momencie do tego, że zaczynacie wątpić w siebie. Ma miejsce również coś takiego jak zazdrość kontrolowana, czyli, no nie wiem, piszecie do swojego kolegi z pracy życzenia świąteczne. No i słyszycie takie typowe teksty zazdrośnika, no na przykład nie pisz do niego, bo ci nie ufam. Albo jedziecie gdzieś sobie na wycieczkę, czy odwiedzić rodzinę pociągiem, czy autobusem, siedzą tam z wami jakieś osoby i nic złego nie robicie. Nagle słyszycie, nie patrz się tak na tą kobietę, bo już słyszę, że masz jakieś zboczone myśli. Czyli jesteście posądzani o coś, co zupełnie nie ma miejsca. Może mieć też miejsce coś takiego jak zmiana zasad, czyli coś, co kiedyś było takie w oczach narcyza chwalone, teraz jest powodem do krytyki. No na przykład zawsze komplementował was za to, że nie wiem, ładnie trzymacie łyżkę i widelec, a teraz krytykuje, że nie wiem, żrecie jak świnia, <laughs> czy coś w tym stylu. Naprawdę y, dzieją się tu przeróżne rzeczy i o przeróżnym nasileniu. Dlatego tak wyraźnie podkreślam te punkty.